Monsieur, Monsieur le Président du Parlement européen, Mesdames et Messieurs les députés, Monsieur le Président de la Commission, Mesdames et Messieurs, je vous remercie.
Właśnie przed chwilą Parlament Europejski wysłuchał prezydenta Francji Sarkoziego. To było bardzo interesujące i bardzo porywające wydarzenie. Oczywiście Sarkozy jest w tej chwili gwiazdą europejską. Sarkozy mówi do Francuzów, od dawna mówi, odbył bardzo udaną kampanię, ale pierwszy raz pojawił się na forum międzynarodowym jako bardzo utalentowany i zaangażowany mówca. Chcę powiedzieć, że było to jedno z lepszych przemówień, jakie w ogóle wysłuchałem w życiu, dlatego że Sarkozy, co pokazał na gruncie francuskim, potrafi jednoczyć, potrafi, niezależnie od tego, że prezentuje racje prawicowe i z takiej partii pochodzi, ale wie, że jest prezydentem wszystkich Francuzów. Tutaj bardzo inteligentnie zwrócił się tak naprawdę do całego audytorium, bardzo e, skłóconego często audytorium. E, mówił o traktacie, ale mówił też o czymś ważniejszym, że jeśli ten traktat będziemy mieć, będzie to zaledwie instrument do tego, aby realizować wartości europejskie. Jest bardzo doświadczonym mówcą, widać to po tym, że gdy próbowano mu przeszkadzać, próbowano krzyczeć, Francuzi z ugrupowań skrajnie prawicowych i lewicowych takie gesty zaprezentowali. Umiał wyjść z opresji, umiał skarcić wzrokiem, nie przerwał swojego przemówienia i wyszedł z tej konfrontacji zwycięsko. Co jest charakterystyczne? <laughs> Charakterystyczne jest to, że gdy oddaliśmy mu szacunek poprzez powstanie, w mojej okolicy nie wstali tylko francuscy socjaliści. No cóż, mają problem, bo pokonać takiego gracza na scenie krajowej będzie im bardzo, bardzo trudno.